Cześć. No, kolejne pytanie z cyklu yy, Trudne sprawy. Tym razem pytanie, które dostałem, to jest: co jeśli klient oczekuje, że historyjki będziemy dowozili na datę, termin w ramach sprintu, podobnie jak błędy. No i to taki komentarz od, od autora pytania. E, gadka o wartościach nie pomaga. E, no tak, generalnie podstawą korzystania ze Scruma to jest oczywiście zaufanie. Gdy go brak, no to trudno o odwagę i otwartość i popełnianie błędów w zasadzie wtedy sprzeczne z, z logiką działania, no bo jak nie ma zaufania, no to w zasadzie lepiej mniej ryzykować, bo mniejsza szansa na karę, nie? W związku z, z, z niepowodzeniem jakimś. No i też dużo łatwiej zostać oskarżonym o jakoś brak sumienności, czy tak obijanie się, jeżeli praca się tam gdzieś przesuwa. W związku z tym tutaj to na pewno element tego zaufania jest czymś, po czym warto by było poszukać. Tak sobie myślę, że z takich bardziej takich użytecznych, krótkoterminowych działań, no jeśli klient potrzebuje tych dat, to one z czegoś wynikają. Albo wynikają właśnie z braku zaufania, albo wynikają z obaw i nie wiem, doświadczeń w przeszłości, że klient został, nie wiem, oszukany, nacięty na czas realizacji, albo cokolwiek takiego. Ale może to też być chęć nałożenia presji, a może tak naprawdę klient ma taką dynamikę biznesu, że uważa, że w ten sposób będzie w stanie lepiej spełnić swoje potrzeby. No gdzieś tutaj ta, ta rozmowa, być może otwarte karty, może są warte po prostu położenia na stole i pogadania, o co chodzi. Tak do głowy przychodzą mi dwie opcje zadziałania w takiej sytuacji. Jedno to do rozważania, czy skrócenie czasu sprintu nie pomoże częściej pokazywać wyniki tej pracy i dzięki temu może ten klient troszkę szybciej się uspokoi pod kątem tych swoich oczekiwań. No a druga sprawa to, że niezależnie od tej długości sprintu pewnie warto by było wejść w szczegóły, pokazać zadania, pokazać ilość pracy do wykonania, jak najwięcej tego warsztatu, który został tam wprowadzony po to, żeby zbudować to zaufanie. Tutaj do rozważenia, nie? Jeśli ta firma wytwórcza zapisuje sobie te czasy realizacji, to może jest to warte. Znowu, jeżeli pokazania. Jeśli jednak tam będzie dyskusja zaraz o pieniądze albo spędzony czas, to pewnie bym tego trochę unikał. Myślę, że tak w dyskusji z klientem jakby do pokazania jest to, że ta część wytwórcza, czyli wytwarzanie, wiąże się pewnymi prawami i mamy prawo mieć zdefiniowany proces, który uznajemy za wygodny do robienia naszej roboty, nie? E, więc jeśli pytają pytania o datę, to jakby opcja jest taka, że można podać na koniec sprintu. I, i jakby te pokazanie na koniec sprintu pewnie warto będzie uzasadnić, pokazując też, że no mamy, wykonujemy zadania zgodnie z definicją ukończenia, to jest zestaw rzeczy, którymi się zajmowaliśmy, wplatamy to w, w proces wytwórczy, przewidywanie per zadanie, kiedy nam wypadną refinementy, kiedy będzie czas na rozwiązywanie problemów, które się no, pojawiają, no bo przecież nie żyjemy w, w, w jakiejś bańce, gdzie nie ma kłopotów. W związku z tym więcej czasu spędzimy na planowanie niż na robienie i to może być tym argumentem, który może jakoś trochę spróbować zdobyć tę, to, tą otwartość ze strony klienta.
No i tak jak już wypiszemy to, czym się zajmujemy, jakie rodzaje działania są i że dzięki temu, że podajemy trochę ten dłuższy na koniec tego tygodnia, jeśli to były tygodniowe sprinty czas, no to dostajemy możliwość zareagowania na sytuacje nieprzewidziane. A w każdej innej sytuacji będziemy musieli jakby monitorować, dawać znać, że jest opóźnienie, co spowoduje większą frustrację i więcej problemów niż pożytku prawdopodobnie z tego. No, myślę, że taką opcją, która tu też gdzieś na stole jest, którą warto rozważyć, może skorzystać, to czy gdzieś na poziomie menadżer, menadżerowie, szefostwo gdzieś tam nie powinno wybrzmieć, nie? Że, że ten sposób pracy wytwórczej tego konkretnego klienta, sposób pracy wytwórczej nasz i, i współpraca z tym konkretnym klientem, gdzieś tam wchodzimy sobie w ten, sobie razem w paradę i może to jest miejsce, gdzie po prostu warto poprosić o pomoc, o co chodzi, czego nam brakuje, co musimy dostarczyć, żeby, żeby ta praca była bardziej przejrzysta, no bo ta przejrzystość powinna zmniejszyć ciśnienie związane z brakiem tej informacji, na kiedy coś będzie. Taki pomysł. Daj znać, co sądzisz, sądzicie. Do zobaczenia.